Nareszcie dom jest czysty. Auć! Moja stopa!
Zgodziła się, zgodziła się, Sue! Idziemy na randkę!
Co? O kim ty mówisz, Sami?
Idę na randkę z samą Elsą! Nigdy wcześniej nie byłem na randce, Sue. Strasznie się denerwuję.
Dobrze, że wiem, jak uspokoić nerwy. Chodźmy. Proponuję zrobić slime. To pomoże ci się zrelaksować. Zacznijmy od tego pięknego niebieskiego brokatu. Jest taki ładny. Podoba ci się?
To wygląda niesamowicie, ale ja też mam coś do dodania. Proszę!
Świetny pomysł, Sami. Do dzieła! Cóż za piękny kolor. Doskonały wybór.
Hej, Sue! Przyniosłem ci pędzel do rozprowadzenia brokatu. Proszę, weź!
Dziękuję. To miłe z twojej strony. Teraz porządnie rozprowadzamy brokat. Wow, ale się błyszczy. Bardzo mi się podoba. Spójrz tylko na ten medalion w kształcie serca. Co my tu mamy? O, proszę, to nasza Elsa.
Co? Elsa, to naprawdę ty? O, tak bardzo za tobą tęsknię!
Niestety potrzebujemy jej do naszego projektu. Połóżmy naszą Elsę tutaj i umieśćmy obok niej kilka płatków śniegu. W końcu jest królową śniegu. Dodajmy też te piękne perły. Wrzucę najwięcej jak się da, a mamy ich sporo. Hej, co jest w tej torebce? Sprawdzimy to razem? Wow, to róż w stylu Elsy. Właśnie tego potrzebujemy. Pokruszmy go, żebyśmy mogli też dodać go do naszego slajma. Dobra, wsypmy ten róż. Proszę, do ostatniego okruszka. Ten różowy kolor pasuje idealnie. Teraz pora rozprowadzić róż na slajmie. Uuu, a co to za pudełko? To przyjaciółka Elsy. Miło cię poznać.
Elsa ma przyjaciółkę? W takim razie zadzwonię do Rogera. Pójdziemy na podwójną randkę i nie będę się tak denerwować.
O, Sami, nie przejmuj się aż tak bardzo. Jestem pewna, że wszystko pójdzie świetnie. Na randce najważniejsze jest to, że macie okazję dobrze się poznać. Musimy dodać więcej slajmów. Spójrzcie tylko na nie. Zaczniemy od niebieskiego. Położę go tutaj. Różowy glutku, nadszedł czas na ciebie i mam dla ciebie idealne miejsce. A teraz kolejna fiolet. No dalej, nie wstydź się. Tak jest. I na koniec? Najpierw dobrze go ugniećmy. Czekałeś na nas, prawda, kolego? Straciłeś swoją glutkowatość, ale ja to naprawię.
Sue, potrzebuję porady. Myślisz, że Elsie spodobałoby się, gdybym dał jej paletę cieni do powiek?
Hmm, myślę, że Elsie bardziej spodobałyby się kwiaty. Poza tym potrzebujemy tego do naszego projektu.
No cóż, teraz muszę poszukać kwiatów.
Powodzenia Sami! W międzyczasie szybko wszystko wymieszamy, żeby dodać to do naszego slajma. Na koniec i tak wszystko wymieszamy, więc można spokojnie wrzucić to na raz. Pora na drugą część paletki. Drap, drap, drap. <laughs> O tak! <laughs> Teraz możemy dodać drugą połowę cieni do powiek do naszej mikstury. O, patrzcie, jaki piękny perłowy, mieniący się slime znalazłam. Wygląda zupełnie jak księżyc. Jego też dodamy. Połóżmy go tutaj, w rogu. Jest taki gąbczasty i mięciutki. A teraz sprawdźmy, co dzieje się w moim niezawodnym pudełku z brokatem. Wow, jest tu mnóstwo rzeczy. Sami ma wysokie wymagania. Dodajmy więc wszystko, co mamy. Mam też brokat w płynie w różnych kolorach. Zobaczmy. O, ten niebieski wygląda cudownie. Srebrny przypomina mi śnieżycę. A ten różowy jest po prostu prześliczny. Nasz slime będzie bardzo ładny. Dodajmy więcej slime'ów. Najpierw włożę różowy. Zaczynamy. Ty pójdziesz tutaj, obok przyjaciółki Elsy. Ten kolor bardzo jej pasuje, prawda? W tym rogu mamy miejsce dla niebieskiego, a fioletowy slime najbardziej pasuje tutaj. Właśnie tego było nam potrzeba.
Sue, myślisz, że Elsie spodobałaby się ta czapka?
To nie jest czapka Sami, to glinka. Wtopi się w teksturę naszego glutka. Rozciągnijmy ją trochę bardziej. I dodajmy do mikstury. O tak, jest idealnie.
A co powiesz na to? To najnowszy trend.
Zapomnij, założysz to dopiero jak przeterminuje się mój dyplom z wiedzy o modzie. Wykorzystamy to do naszego projektu. Tu jest miejsce tej glinki. Znalazłam kolejne pudełko. Tym razem z choinką. Spójrz, to druga przyjaciółka Elsy. Cześć, miło cię poznać. Mam idealne miejsce dla ciebie i wszystkich twoich charmsów. I jeszcze deszcz cekinów.
E, strasznie się denerwuję. Mam nadzieję, że lody mnie uspokoją. Hej!
<laughs> Czekaj, Sami, chyba coś jest w środku. Wow, ale piękne! Właśnie tego nam trzeba. Wysypiemy płatki śniegu tutaj, obok Elsy.
Wszystkie dziewczyny już tu są. Wow, widzieliście to? Brokat tak ładnie się mieni. Mam tu jeszcze mięciutką torebkę w kształcie serca. Mam ochotę ściskać ją cały czas. Jest taka urocza. Zajrzyjmy do środka. Wow, to kolejna paleta cieni do powiek. Jakie piękne kolory. Kochani, wiecie co robić, żeby dodać te cienie do naszego slajma? Najpierw mój ulubiony kolor. Różowy. A teraz biały perłowy. Jest taki kruchy. Różowy i biały. Cóż za piękne połączenie. Teraz czas na purpurę. I fiolet. Dobrze je wymieszajmy. Wysypiemy je w fioletowym rogu. Właśnie tutaj.
Sue, co ty robisz? Lasagne? Auć! O, o, Sue, co to jest?
To glina sami. Dodajmy ją do naszego slajma, żeby miał bardziej rozciągliwą konsystencję i był bardziej miękki w dotyku. Najpierw jednak dobrze ją ugniotę, żeby łatwo łączyła się ze slajmem. Zaczynamy! Nie zapomnijmy o pozostałych kolorach. A teraz błyszczyk do ust. Dodajmy go do naszej glinki, żeby uzyskać dodatkowy blask. Użyjemy tej malutkiej szpatułki. Po prostu nałożę jego grubą warstwę bezpośrednio na glinkę. Proszę bardzo. Wrzućmy tu też trochę płatków śniegu.
Mam pilną podróż służbową. Powiedz Elsie, że mi przykro.
Czekaj, przestań zmyślać. I nie martw się, twoja randka z Elsą pójdzie świetnie. Zaufaj mi. O, spójrzcie, co my tu mamy. To cały zestaw do makijażu. Są tu cienie do powiek, brokat i róż. Super! Na pierwszy ogień idzie różowy błyszczyk. Ale się błyszczy i mieni. Rozprowadzimy go na różowej glince, tak jak zrobiliśmy to z niebieską. Mam tu jeszcze jaśniejszy odcień różu. Jego też użyjemy. Wygląda to przepysznie, jak lody truskawkowe. Mhm. A tutaj mamy fioletowy błyszczyk do ust. Ale super! Dodajmy go do króliczka. Siedzi na fioletowej glince. O, mamy tu mnóstwo cieni do powiek. Nie da się wybrać tylko jednego. Użyjmy ich wszystkich naraz. Niesamowite, prawda? Czas wysypać to wszystko na naszą glinkę. Super!
Kiedy będzie gotowe, Sue? Jestem taki zestresowany.
Poczekaj jeszcze trochę. Został już tylko jeden krok.
Dobrze, ale proszę, pospiesz się.
Brr, ale jest zimno. Czuję, jak wieje śnieżyca. Wy też ją słyszycie, kochani? Udekorujmy wszystko płatkami śniegu.
Nasz Sami musi ochłonąć, więc nie szczędzimy płatków śniegu i wysypiemy je wszystkie. Woohoo! <laughs> Drodzy widzowie, spójrzcie tylko na to błyszczące i mieniące się piękno. Są tu płatki śniegu i błyskotki, a także Elsa i jej przyjaciółki. Czego można chcieć więcej? Zrobimy najwspanialszy slime w historii.
Jesteśmy gotowi na zgniatanie! Jupi!
Dobra, Sue, dasz radę. Jesteście ze mną, kochani? Zacznijmy od tej krawędzi. A w środku? Wow, ale się ciągnie! Nie ma już odwrotu. Dajmy mu prawdziwy wycisk. O, naprawdę, to jest takie miłe w dotyku. To najbardziej miękki slime, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Tym razem naprawdę przeszłam samą siebie. Sami będzie pod wrażeniem. Co my tu mamy? O, to króliczek! Jakie to słodkie! Zgniatamy jeszcze mocniej.
Wow, wygląda to mięciutko! Z drogi, Sue, nadchodzę! Miałaś rację, to jest bardzo relaksujące. Nie martwię się już o nic. O nie, Sue, utknąłem! Pomóż mi, proszę! Czy tak się skończy żywot Sama? Uff, dzięki, już się uspokoiłem i jestem gotowy na tę randkę.
Sami, jesteś tu?
Hej, czekałem na ciebie! Nie wstydź się, wejdź!
O, Sami, to wszystko dla naszej dwójki?
Tak, zrobiłem też dla nas cały garnek jedzenia.
Kolacja podana, wasza wysokość, proszę. Wygląda egzotycznie, co to jest?
O, cóż, ee...
To slime. Sam pracował nad nim cały dzień, żeby zrobić na tobie wrażenie. Spójrz. Wow, uwielbiam slajmy. Mogę go pozgniatać? Nie krępuj się. Wow, jest taki glutkowaty. <laughs> Nigdy wcześniej nie widziałam tak fajnego slajma. Sami, nie wiedziałam, że jesteś taki utalentowany. Ten slime jest fantastyczny.
Dzięki, Elsa. Kochani, jeśli też lubicie slajmy, dajcie nam łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Pa, pa!